Marcin Maranda, witam i pozdrawiam. Dziękuję za to wirtualne spotkanie. Chcę, byśmy poznali się lepiej, ponieważ zainteresowaliście się tym filmem. Wierzę, że tak jak mnie, problemy naszych dzielnic, naszego miasta i regionu nie są wam obojętne. Jesteśmy z Częstochowy. Ja, moja żona Agata, nasze rodziny. Tutaj się urodziłem, wychowałem, tutaj chodziłem do szkoły. W naszym mieście założyłem rodzinę. Mój tata, Zbigniew, nauczył mnie ciężkiej pracy. Moja mama, Ewa, dbała o nasz dom. Nauczyła mnie szacunku do ludzi. Dzięki moim rodzicom wiem, co znaczy pomagać drugiemu człowiekowi. Dzięki nim rozumiem potrzeby innych. Chodziłem do dwunastki na Warszawskiej. Ta szkoła dobrze przygotowała mnie do życia. Tu biło serce naszej dzielnicy, Starego Miasta. Moja szkoła średnia to Norwid, dziewiąte liceum ogólnokształcące w Częstochowie. Dość niespodziewanie przygodę z tym miejscem zacząłem od gry w szkolnej orkiestrze, ale miłość do muzyki przegrała z miłością do sportu. Trenowałem w częstochowskim klubie sportowym Budowlani, ale ani kula, ani oszczep nie chciały latać daleko. Może i lepiej, bo w trakcie studiów zainteresowałem się działalnością społeczną i polityką. Wyższa Szkoła Pedagogiczna w Częstochowie przygotowała mnie do zawodu nauczyciela, ale moi przyjaciele widzieli we mnie samorządowca i lidera życia społecznego. Wszystko zaczęło się na Berka Joselewicza, tam gdzie mieszkałem. Byliśmy małymi szkrabami, kiedy urządzaliśmy wielkie sprzątanie podwórka. To taka pierwsza działalność społeczna. W trakcie studiów reaktywowałem niezależne zrzeszenie studentów, którym kierowałem dwie kadencje. Po studiach poświęciłem się działaniu w stowarzyszeniach. Swoją wiedzą i energią wspierałem częstochowian. 12 listopada 2006 roku rozpoczął się nowy rozdział w mojej karierze politycznej. Zostałem radnym Częstochowy. Nigdy jednak nie pozostawiłem organizacji pozarządowych. Od 2009 roku jestem liderem Stowarzyszenia Lokalni. Po studiach pracowałem w szkole. Wtedy uczniowie przyznali mi nagrodę Nauczyciel Kumpel, bo uznali, że jestem dobrym wychowawcą. Szkoła nie była jednak moją pierwszą pracą. Mimo młodego wieku pracowałem na budowie, w zakładzie tworzyw sztucznych, w ogrodnictwie. W trakcie studiów zgłębiłem tajniki dziennikarstwa prasowego i radiowego, praktykując w lokalnych rozgłośniach i gazetach. Jednak szkoła była wyjątkowa. Młodzi ludzie zaszczepili we mnie radość życia i energię potrzebną do działania. Ważnym doświadczeniem była praca w częstochowskim magistracie i miejskim przedsiębiorstwie komunikacyjnym. Bo czy można organizować skuteczną komunikację i przyjazny urząd, nie znając mechanizmów ich działania? Jakby na to nie spojrzeć, większość życia zawodowego związałem z samorządem i z pracą dla częstochowian i dla Częstochowy.
Moja pasja to Częstochowa. Moja pasja to Częstochowianie. To wy powiedzieliście. Marcin, chcemy, żebyś nas reprezentował. Dlaczego tak się stało? Może dlatego, że jesteśmy do siebie podobni. Tysiące normalnych częstochowskich rodzin. Lubimy spędzać czas z rodziną, cieszymy się ze spotkań z przyjaciółmi i znajomymi w pubach i kawiarenkach. Razem stoimy w korkach ulicznych, razem korzystamy z uroków Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Towarzyszą nam te same emocje sportowe. Przy kuflu dobrego piwa wspominamy największe sukcesy Włókniarza, AZS-u, Rakowa. Dlaczego tak jest? Ponieważ jesteśmy do siebie podobni.